Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom II czyta: Kamil Wojciechowski. Poniedziałek czwartego tygodnia Wielkanocnego. Cierpliwość świętego Franciszka. Lekcja. W tym czasie, kiedy święty wrócił z zamorza, miał za towarzysza brata Leonarda z Asyżu. Zdarzyło się, że był zmęczony drogą i jako znużony jechał trochę na ośle. Idący razem towarzysz, był też nieśmiało sfatygowany i ulegając ludzkiemu odruchowi, mówił sam do siebie. Nie byli kolegami w zabawie rodzice jego i moi, a przecież on jedzie, a ja pieszo prowadzę osła. Tak pomyślał, a oto zaraz święty schodzi z osła i mówi: Nie, bracie, nie wypada, żebym ja jechał, a ty szedł pieszo, ponieważ w świecie byłeś ode mnie szlachetniej urodzony i możniejszy. Brat całkiem osłupiał. I zmieszany ze wstydu zrozumiał, że święty go przeniknął. Upadł mu do nóg i ze łzami przyznał się do swojej myśli oraz prosił o wybaczenie. Tomas Szczelano, życiorys drugi świętego Franciszka Meditacjo W naszym życiu mamy wiele do udźwignięcia. Aż trudno zliczyć te wszystkie ciężary, sytuacje, które nas kosztują. Praktycznie, według słów Ewangelii, trzeba nam codziennie brać swój krzyż, zaprzeć się siebie i dźwignąć go i iść za Chrystusem. Jeśli cnota męstwa daje nam siły do tego, aby nie zniechęcić się i nie zostawić tego dźwigania ciężarów, to cnota cierpliwości dotyczy jakby jakości tego zmagania. Można bowiem trwać na swoim posterunku i nie zrezygnować z ponoszenia trudu lecz być jednocześnie w swoim sercu bardzo smutnym czy nawet rozgoryczonym. Czasem zdarza się tak, że ktoś w sposób wręcz heroiczny dźwiga jakiś ciężar, ale wskutek tego staje się smutny, zgorzkniały, wręcz nieznośny dla otoczenia. Cierpliwość pozwala nam zachować nasze serce spokojne i pełne ufności. Jest ono wtedy jakby ponad pokusami depresji i zniechęcenia. Ona pozwala zachować ludzką twarz i właściwe reakcje tym, którzy z wytrwałością podejmują jakiś trud. Cierpliwość sama w sobie nie jest jakąś rezygnacją, czymś biernym. Jest to postawa aktywnej odpowiedzi na trudności, które zdają się nie mieć końca. Człowiek cierpliwy to jest ten, który w rzeczywistości potrafi walczyć, tylko że czyni to z godnością i miłością. Piękny przykład cierpliwości daje nam święty Franciszek. W czasie podróży jego towarzysz, brat Leon, zaczął ulegać pokusie pychy. Z pewnością męczyła go długo myśl, dlaczego on, szlachetnie urodzony, musi iść pieszo, a święty Franciszek, pochodzący z niższej sfery, może jechać na Osiołku. Biedaczyna przeniknął myślić brata Leona. Nie oburzył się jednak, nie zdziwił, ani nie zgorszył. Nie odpowiedział mu ze złością czy pretensjami. Z cierpliwością powiedział swemu sekretarzowi, aby się zmienili, że jest rzeczą słuszną, aby to on jechał na osiołku. Cnotę cierpliwości możemy także określić jako długomyślność. Cierpliwym jest ten, kto nie reaguje z gwałtownością i szybkością pod wpływem impulsu. Długomyślność nie oznacza powolności w myśleniu i reagowaniu. Ale zapewnia odpowiedni dystans pomiędzy bodźcem a reakcją. Jest rzeczą bardzo niebezpieczną, jeśli na bodźce reagujemy bez zastanowienia się. Można wtedy popełnić bardzo poważne w swoich skutkach błędy. Wyobraźmy sobie, gdyby święty Franciszek impulsywnie, bez zastanowienia zareagował na myśli brata Reona. Jego reakcja byłaby wtedy z pewnością inna. Zamiast aktu pokory. Byłby wybuch gniewu albo obrażenie się lub oskarżenie brata Leona o brak pokory i miłości do niego. Długomyślność pomaga wybrać nam odpowiedni moment do podjęcia działania. Także ona wpływa na wybór jak najadekwatniejszego środka, który ma nas doprowadzić do celu. To dzięki cierpliwości możemy uniknąć bardzo wielu błędów i pochopnych decyzji. My nie możemy pozwolić sobie na to, by nami kierowały impulsy. Nasze reakcje muszą być naszą świadomą i dobrowolną decyzją, pewną postawą, nigdy zaś nieoczełnionym afektem. W praktyce cierpliwości trzeba nam ciągle zwracać uwagę na to, czy kierujemy się w działaniu właściwymi motywami. Dobra motywacja, właściwa intencja nadają cierpliwości właściwą moc i dynamikę. Na dłuższą metę nie udźwigniemy z cierpliwością ciężaru. Jeśli nie wiemy po co i dla kogo to czynimy, jeśli posiadamy nadprzyrodzoną intencję, to cierpliwość staje się dla nas możliwa i nabiera wymiaru odkupieńczego. Współuczestniczymy wtedy w dziele odkupieńczym Jezusa, który nigdy nie narzekał czy poddawał się zniechęceniu wobec różnych trudności. Oracjo Jezu który byłeś zawsze cierpliwy wobec tylu trudności i przeciwności. Prosimy cię o ten dar. Spraw, abyśmy potrafili panować nad swymi impulsami, byśmy trzymali swoje nerwy na wodzy i nigdy nie ulegali pokusie gniewu. Niech żadna trudność nie powoduje w nas zniechęcenia i smutku, ale ofiarowana Tobie przyczynia się do dzieła odkupienia.